Spróbuj wapniaka. Stary, <laughs> jak widzisz, wyobraź sobie tą koszulkę na mnie? Umięśniony prankster. Tak. Idziemy to zanieść. Let's go. Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Jesteśmy przy koszu Polskiego Czerwonego Krzyża i dzisiaj zrobimy coś naprawdę świetnego. Zmieniłem styl, zmieniłem, zmieniła mi się waga, więc postanowiłem, że oddam swoje stare ciuchy na rzecz Polskiego Czerwonego Krzyża. Do tego właśnie kosza zaraz to wrzucę i zachęcam Was do tego samego, wyzywam Was nawet na taki Polski Czerwony Krzyż Challenge, żebyście też oddali swoje ciuchy. Zapraszam do zrobienia tego teraz. Ogólnie e, chciałem zauważyć, że ktoś tutaj albo wyjmował, albo już nie ma miejsca w krzyżu, e, w tym, w koszu. Dobra. Bęk i bęk. Odłamkowy ładuj. Nie ma miejsca. No dobra, no to teraz y, upchamy może, co? Jak to można upchać, proszę pani? A ma pani może jakiś ten? Mop albo coś? No bo bez sensu, bo ktoś to na pewno wyciągnie za jakiś moment. Cyganie przyjdą, proszę pani, i wezmą. Zraz, u, <laughs> nagraj pani reakcję, jak powiedziałem cyganie. Nie. Dobra, w każdym razie, no, no tyle, co się udało wcisnąć, no wystają. Mam nadzieję, że dzisiaj przyjedzie ktoś z Czerwonego Krzyża i ktoś to zabierze. Zachęcam was do zrobienia tego samego. Trzymajcie się, cześć.